Zamiast tych gierek to powinieneś tam
Ej.
No.
freestylować, nie?
Dobra, ziomeczku, on mówi, że jestem kurwa skończony. Byczku, to lepiej tu przy mnie, kurwa, pilnuj swojej żony. Nie wiem, co powiedzieć. Ej, czekaj, musimy inny, inny beat, bez kitu.
Nie no, bij bez kitu, kurwa, no. To do myszkę weź, no ona jest ten.
O! Dobra. Lecimy.
Dobra, dawaj, dawaj do tego, dawaj.
Ej.
Zgłoś... Pod tego.
Ej.
Ej, ej.
Ej. To, to. Ej, ej, ej. Dobra, lecę.
Korwin ja. Nie, nie, daj pierwszy. Daj Medi.
Ja pierwszy czy ty?
Ja pierwszy. Albo dawaj, do jednego.
Dobra. Lecisz.
Ej, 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 ej. Dobra, dobra. Ej, o, o, ej. Mówiłeś mi, Franek, kurwa, tutaj jakieś pierdolenie, zamknij mordę, stary, bo znam twoje, kurwa, sumienie. Taki z ciebie jest tu gangster, a pizda jak ten loczek. Zamknij mordo, stary, bo tu z niego robię zaraz kloczek. Także słuchaj mnie tu, nazywam się Adaś, mam tu w ciebie wyjebane i w twoje tu, kurwa, co? Włada. Ej, wyjebane. Wyjebane, wyjebane. Zabrałeś mi tutaj laskę na streama, ale kurwa stary, zakończył się stream i która jest godzina, jest tu trzecia, ona u mnie, nie u ciebie. Także jak tu mówisz pierdolenie, to u mnie na chacie, nie u ciebie. Także jesteś taki kozak Medi, no to wierzę w ciebie, ale zaufaj mi stary, staram się jak w niebie. Także odesłałem tam już pari braci z Twitcha, będziesz tu kolejny, także znikaj bicza, yo.
Dobra, ziomek, jest tu pierdolenie, latak bez liku. Ja kuja nie znalazłem tu na śmietniku. Ja nie rucham byle czego. Także mordo, w tym momencie podbijam te ego, sprawdzaj byczku. Meduza zapierdala sobie szybko. Zapierdalam tutaj, weź ty słuchaj mnie już dziwko.
Okej, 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 okej.
Jadę sobie dalej, Adamcy kiwa banią, Meduza leci dalej, oni w pory tutaj srają. Ziomek, sprawdź to, telefony nagrywają mnie.
Ej, dobra.
Ja tu lecę dalej, Adamcy, czuję się tu jak zjeb. Nie wiem co powiedzieć jeszcze mogę.
Aha.
Tego bitu nie słyszę, kurwa, to jest hardkorowe.
Dobra.
Jadę a capella, byku, ja nic tu nie czuję.
No to dawaj.
Ja pierdolę, Adamcy, jesteś chujem.
Okej. Ja to czuję, także słuchaj.
<laughs>
Dobra. O, mówisz, że chuja nie znalazłeś. Dobra, czekaj, raz, raz, raz. Raz, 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 raz. Dobra, o. Sprawdź to. Mówisz, że chuja nie znalazłeś w śmietniku, a bierzesz te laski, kurwa, z ulicy bez kitu. To są twoje fajne dziołchy, a kurwa zapłacę pięć dych i je walę w porty. Jebać twoje kurwy i te jebane te szmaty. Bierzesz je na streamy i potem walisz na baty, ale to są zwykłe szmaty, więc pierdolę ciebie jak i twoje kurwa nie wiem. Kongo T V, rozpierdolę, obiecuję T V. Także słuchaj stary, to jestem ja. Może nie mam tutaj kurwa jakiegoś pogłosu, ale ja mam za prawdę, blablabla.
Ej.
Wyjebałem się, wyjebane medi. Idziemy się najebać, ej.
Ej. Ja palę... <clears throat> Dobra, ziomek, palę baty, ja nie palę z bonia.
Lecisz. Kurwa.
Widać, że do moich live'ów typ kurwa wali konia, patrzę dalej.
Chłopaki, pierwszy raz, cicho.
<laughs> Co? Ej.
No tro, Medi trochę za grubo, ale no wiesz, może być.
Dobra. Ej. Ej.
Nie no dobra, przesyłam mu pół tysiąca, jakby nie było, nie, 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 żeby nie było.
Nie, poczekaj, czekaj.